Det man kommer ihåg med Mariusz också från Djurgårdstiden var ju hans långa, han hade långt, vad heter det? Permanentat hår. Vi börjar om där. Det är en sån här grej som har etsat sig fast när Mariusz åkte runt och så hade han ett håret hängde ut över hjälmen så här åkte han runt och det bara fladdrade överallt.
Pierwszy raz w Tychach poszedłem na mecz hokejowy i oczywiście można powiedzieć, że zakochałem się w tej dyscyplinie od pierwszego wejrzenia, bo strasznie mi się spodobało to, jak ci panowie jeżdżą na tych łyżwach, jak są ubrani, groźnie wyglądają.
W Tychach generalnie hokej zawsze był popularny, a w latach 80. No, też, bo to taki sport, gdzie Tychy były na całą Polskę sławne.
Najpierw chodziliśmy na ślizgawkę z Mariuszem.
Wybrałem się na taką ślizgawkę właśnie z mamą i z tatą, pamiętam. Tata stał przy bandzie, pilnował kurtek naszych. Mama ze mną za rękę próbowała nauczyć mnie pierwszych kroków na łyżwach, także tak naprawdę to mama robiła ze mną pierwsze kroki na łyżwach, a nie tata. No tata to dzisiaj nie potrafi jeździć na łyżwach.
Doszedł do tego, że zaczął to lubić, może mało lubić. On nawet w tym hokeju się zakochał, że nie trzeba było go już później pilnować, bo wiedział, co jest jego powinnością.
Ta chęć cały czas rozwijania się, cały czas polepszania tego, co potrafi zrobić, żeby jeszcze szybciej jechać, żeby jeszcze więcej ciężarów wycisnąć.
Był pierwszy na lodzie i ostatni do zejścia z lodu. Że trening to była u niego świętość, robił to, co się od niego wymagało, a wręcz <laughs> jeszcze więcej.
Ja myślę, że to jak wielu w każdej dyscyplinie, to każdy sportowiec powie, że talent to jest 10%, 15% góra, a pozostałe to jest ciężka harówa, ciężka praca.
Mariusz wykonał ten taki jakościowy skok w wieku 17-18 lat i od razu dostał się do reprezentacji.
Mariusz był najgłośniejszym juniorem, był wielce utalentowany, to już u nas w naszych kadrach 18-latków był zawodnikiem, który wygrywał mecze dla reprezentacji.
Z jakiego powodu trafiłem tak naprawdę do Szwecji, to był świetny występ na Mistrzostwach Europy Juniorów. Graliśmy, pamiętam, taki słynny mecz, ja go oczywiście pamiętam, dla mnie słynny, <laughs> mecz z Niemcami, z niemiecką drużyną i wygraliśmy chyba wtedy 8-7 albo 7-6, coś takiego i pamiętam, że strzeliłem 7 bramek.
Det man kommer ihåg med Mariusz också från Djurgårdstiden var ju hans långa, han hade långt, vad heter det? Permanentat hår. Vi börjar om där. Det är en sån här grej som har etsat sig fast när Mariusz åkte runt och så hade han ett håret hängde ut över hjälmen så här åkte han runt och det bara fladdrade överallt.
Kolla, här är en hockeyfrilla, va? Långt. Jag och Kenneth. Och här är lite bättre för det är helheten i alla fall.
Det är bra frilla.
Va? Det var lite som Jim Morrison.
Men bra, mittbena.
<laughs> Här var lite. <laughs> Varför står det så här?
Ja, den är bättre än den här frillan.
Ja przyjeżdżałem z Polski, dostałem wspaniały samochód, pamiętam wtedy Nissan Primera GT z dobrym silnikiem, fajnie oklejony, Djurgården Stockholm, Mariusz Czerkawski, mój numer. Wszyscy zawodnicy mieli takie samochody.
Przyjechał takim wypasioną Nissanem chyba, Primera, ale to już nie sam samochód na nas zrobił wrażenie, tylko to, że na drzwiach był jego nazwisko, numer, logo klubu i to było dla nas no, takie wow, co się dzieje, tak?
No 92 Igrzyska Olimpijskie w Albertville na pewno przejdą do pamięci pod tym względem, że po pierwsze byłem młodym chłopakiem, 20-letnim, który nie do końca zdawał sobie sprawę, że to jest tak niesamowite wyzwanie. Oczywiście wiedziałem o tym i czułem to, że jadąc na igrzyska jest to też spełnienie marzeń sportowca.
Do Albertville nie jechaliśmy po medale, nie byliśmy faworytami. Jechaliśmy po prostu wygrać swoje mecze.
Ze Szwecją chyba było 7, 7-1 chyba.
7,
Z Finlandią 9-0 chyba.
9-0.
Nie osiągnęliśmy tego celu w 100% i to było jakimś tam rozczarowaniem.
Chociaż jeszcze tam wygraliśmy z Włochami, a Włosi grali rewelacyjnie. Mariusz był tym zawodnikiem, który mógł decydować o losach spotkania. No niestety dość szybko w pierwszym, nie wiem, dwóch czy trzecim meczu nabawił się nie tyle kontuzji, ile został sfaulowany, stłuczenie mięśnia czworogłowego i to go wyeliminowało.
Wtedy jeszcze myślałem i sobie zacząłem liczyć w głowie, ile jeszcze Igrzysk Olimpijskich może być z moim udziałem. W 94 w Lillehammer miało być drugie, no później oczywiście 98, 2002. Mówię, może mi się uda być na 5. Okazało się, że to było jedyne do tej pory igrzyska i ostatnie, na które reprezentacja Polski pojechała. Największą radość z uprawiania tej dyscypliny masz, jak jesteś młodym, jak jesteś w młodym wieku, nie zarabiasz pieniędzy, jesteś tam właśnie z przekonania, z pasji, z tej miłości do tego sportu. I ja pamiętam taką rozmowę kiedyś z menadżerem drużyny właśnie w Edmonton Oilers, który przyszedł do nas. Siedziało nas 20 chyba 6 chłopaków, trochę spuszczone głowy, nie za dobrze nam szło w tym sezonie. I on mówi, słuchajcie, dlaczego się tak smucicie, dlaczego macie spuszczone głowy? Spójrzcie wokół siebie, jaką radość wam dawało to, żeby mieć kij z podpisanym swoim nazwiskiem, jaką radość wam dawało to, że ubieraliście kiedyś łyżwy, że wychodziliście na lód, że w zimowe dni czy nawet wieczory jeździliście na otwartym lodowisku, gdzie śnieg sypał wam w oczy, a wy dalej przychodziliście na to lodowisko i nie mogliście się doczekać na następny trening. Z jaką pasją do tego żeście podchodzili, nikt was do tego nie zmuszał, nikt wam nie płacił żadnych wypłat. Wielu z nas doszło do wniosku, że rzeczywiście no, cieszmy się tymi małymi rzeczami, cieszmy się tym, że w ogóle wychodzimy na lód i możemy uprawiać to, co kochamy najbardziej.